Siemanko moi kochani, witam serdecznie. Zapraszam Was na odwiedziny zamku Pilica na ruiny. Moi drodzy, no to co? Wchodzimy na zamek. No pięknie to wygląda. Wyznania miłosne. Dobra, idziemy dalej. Zobaczmy, co tutaj mamy. Tu w zasadzie nie ma nic. Taki murek. Ohoho. Ale studnia. Ładna dziura. Ładnie to.
Proszę bardzo. Piękne dyby. Pięknie, pięknie. No pięknie. Jest pięknie. Ostrzał. Strzelnica. Cyk. I okolica. Dobra, moi kochani, wchodzimy na wieżę. Tam na samą górę. Idzie z nami małoletni, więc dopingujcie mu, żeby wszedł. Uwaga na głowę. Nie bój się, nie spadnie. Byłaś. Tu może być troszeczkę ciemniej.
Mogę ci wziąć latarkę.
Mam, ale mi się nie chce wyciągać. Jeśli mam być brutalnie szczery.
Ja ci mogę wyciągnąć.
Idź na razie do góry, tylko idź powoli i uważaj.
Ile tych schodów tu jest? pięćdziesiąt?
Nie wiem, ale jest ich parę.
Chyba że wolno.
Możecie zobaczyć, jak to wygląda. Nie, nie wiem, czy w tym świetle będzie mnie dobrze widzieć, czy w ogóle będzie cokolwiek widzieć, widać,
Za chwilę będziemy na górze.
ale za chwileczkę będziemy już u góry.
No to mówię.
Już się robi widniej.
Jeszcze wyżej się da.
No idź, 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 idź.
Jeszcze wyżej.
Tak. Na samą górę idź.
Idź powoli i trzymaj się.
Dlaczego?
Schodów, barierki obojętnie.
Dlaczego?
Tylko się nie wy wychylaj.
No.
Ach. Jesteśmy u góry. Zobaczcie. Jakie piękne widoki. Ja wam tutaj zrobię objazd dookoła. Moi drodzy, byliśmy w pierwszej części zamku. Byliśmy u samej góry. Tam, jak możecie zobaczyć, byliśmy na samej górze. Jeszcze mamy drugą część za tą kratą, tylko jest inne wejście, bo to jest zamknięte. Więc serdecznie Was zapraszam na drugą część zamku. Moi drodzy, i tym oto optymistycznym akcentem bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą wycieczkę. Mam nadzieję, że zamek się podobał. Widzimy się na następnym zamku. Pozdrawiam, siema.